Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale po przerwie, po wszystkich wydarzeniach związanych z moim odejściem i z moim powrotem. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to zapraszam do poprzedniego filmu, gdzie są wszystkie wyjaśnienia oraz to, co się zmieniło właśnie w takiej mojej działalności internetowej, więc już tego nie będę powtarzała, nie będę już tym zanudzała. Zapominamy o tym, pamiętamy o nowościach i zapominamy o tym, co było, także trochę takie nowa ja, wiecie, o co chodzi. No i tak od razu z kopyta lecimy z konkursem, o którym Wam już niejednokrotnie mówiłam, bo mówiłam Wam o tym i podczas e, urodzin Simgaty, i podczas jeszcze czegoś, ale już nie pamiętam, co to było, ale mówiłam, wspominałam, e, więc no w końcu robię to, co miałam. Do wygrania oczywiście najnowsze rozszerzenie Wiejska Sielanka, które zostało ufundowane przez E A, za co bardzo dziękuję, bo wiecie, no mogę w jakiś sposób e, nagradzać moich widzów za to, że są moimi widzami. To jest takie miłe, że mogę Wam robić takie podarunki. Myślę, że to fajny podarunek, bo Wiejska Sielanka na ten moment naprawdę bardzo mocno mi się podoba, więc no warto wziąć udział, warto tutaj spróbować swoich sił i właśnie wygrać ten dodatek, bo ja wiem, że nie każdego stać na tak duży wydatek, większość czeka też na promocję, więc możecie akurat spróbować szans u mnie. A zadanie konkursowe będzie bardzo, bardzo proste, ponieważ musicie publicznie subskrybować mój kanał, no ponieważ, no słuchajcie, to jest, wiecie, konkurs dla moich widzów. Musicie oczywiście obserwować mnie na Instagramie, bo w sumie, bo tak, <laughs> nie, no tak po prostu sobie wymyśliłam, a tam też wrzucam bardzo dużo ciekawych informacji dotyczących tego, co się dzieje na moim kanale, więc chcę, żebyście też tam byli, a nie każdy o tym Instagramie tak naprawdę pamięta i, i w ogóle wie, że istnieje. Myślę, że, że, że spoko tam być, bo wiecie, tam możemy sobie nawet porozmawiać, także ja myślę, że jest, jest dobrze, jest, jest spoko. No i co? I, i, i słuchajcie, na Instagrama wrzucam właśnie zdjęcie konkursowe, gdzie musicie napisać pod nim biorę udział. Po prostu to ułatwi mi e, sprawdzanie tego, co zrobiliście, że tu jesteście i tak dalej, i tak dalej. No i w komentarzu pod tym filmiem musicie napisać i przekonać mnie, dlaczego to właśnie wy powinniście wygrać wiejską... No coś mi tutaj jedzie. Dlaczego to akurat wy powinniście wygrać wiejską sielankę? Bo wiecie, ja mam zawsze taki problem z wyborem, to może wy mi z tym wyborem najnormalniej w świecie pomożecie, no pisząc mi, dlaczego to wy akurat macie, macie tutaj zgarnąć. Liczę na waszą kreatywność tradycyjnie, bo E, wiecie, no, no zawsze ta kreatywność u mnie no wygrywa. No więc co? No to do roboty. E, bierzecie udział. Konkurs trwa do, słuchajcie, ósmego sierpnia do godziny dwunastej. Prawdopodobnie, znaczy tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego samego dnia e, podam zwycięzcę i tego samego dnia również e, przekażę e, nagrodę, czyli kod do gry. I słuchajcie, taka jedna sprawa. E, tutaj nie będzie tej zawartości darmowej dodatkowej. To już od razu Wam mówię. No nie ma jej, nie jest to jakby ode mnie zależne, ale jej nie będzie, czyli tego drzewka, tego gnoma i tego e, rowerka. Ale mam nadzieję, że to nic tam wielkiego, wiecie, dla Was. No, bo cała zawartość <laughs> oczywiście gry jest, oprócz właśnie tego, ale też Wam chcę o tym powiedzieć, żeby wszystko było później, no jasne. Czy ja Wam chcę coś jeszcze powiedzieć? Chcę Wam jeszcze powiedzieć, że że tak naprawdę pierwszy film po tym moim, wiecie, odejściu to miał być nowa seria z wiejską sielanką. I właśnie tutaj widzicie moją postać Ali West i ona będzie bohaterką i w sumie mam już nagrane kilka odcinków, ale po prostu z montażem się nie wyrobiłam, no i stwierdziłam, że po prostu, żebyście nie musieli czekać na ten jakiśkolwiek film ode mnie, to dzisiaj wrzucam konkurs. No i co? Życzę Wam powodzenia i, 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 i piszcie, i piszcie, czekam na Wasze komentarze. Pamiętajcie o publicznej subskrypcji kanału, bo zawsze to sprawdzam i ja wszystko widzę. Więc w sumie nie będę Was zachęcać do subskrypcji, bo jak będziecie chcieli wziąć udział w konkursie, to i tak mnie zasubskrybujecie. Ale łapeczkę w górę <laughs> zostawić możecie oczywiście jak zawsze tradycyjnie. No i co? Ja się z Wami żegnam. Cześć!